No, dzisiejsze spotkanie będzie dotyczyło też troszeczkę kwestii habsburskich, ale bardziej może już kwestii związanych z Wielkim Księstwem Krakowskim, jak to się ładnie nazywało, Grossherzogtum Krakau, bo taka była oficjalna nazwa Wielkiego Miasta Krakowa i wraz z terenami e, przyległymi, bo rzadko kto wie, że z tych dwunastu miast, które tutaj są w tym Gopie Śląskim, to jedno miasto w postaci Jaworzno, Jaworzna właśnie należało do zaboru austriackiego i było częścią właśnie wolnego Wielkiego Księstwa Krakowskiego. Więc Wielkie Księstwo Krakowskie oczywiście powstało po tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku, weszło w skład zaboru austriackiego po właśnie włączeniu wolnego miasta Krakowa. No, Kraków wraz z okolicą formalnie nie należał do Królestwa Galicji i Lodomerii, chociaż realnie wraz z tym królestwem, czyli z Galicją i Lodomerią oraz z księstwem oświęcimsko i zatorskim wspólnie tworzył taką prowincję koronną, która się nazywała Königreich Galizien und Lodomerien mit dem Großherzogtum Krakau und den Herzogtümer Auschwitz und Zator. Tak jak tu widzicie w rogu mamy herb Wielkiego Księstwa Krakowskiego. Jest to biały orzeł na czerwonym tle i na piersi jest właśnie herb miasta Krakowa. Tak naprawdę to, to godło nie, niezbyt często w ogóle było w użyciu. Podobnie też było z flagą Wielkiego Księstwa Krakowskiego. Ona miała takie trzy poziome pasy, czyli żółty, niebieski i biały. No między innymi, jeśli sobie zobaczymy obraz Juliusza Kossaka, który nazywa się Wjazd cesarza do Krakowa, to tam jak mieszkańcy witają cesarza, to właśnie te flagi na tym obrazie widać. Oczywiście odrębność w ogóle tych ziem od reszty Galicji była bardzo widoczna w tytulaturze cesarza austriackiego, bo dziewiątego sierpnia tysiąc osiemset szóstego roku Habsburgowie przyjęli obok króla Galicji Lodomerii tytuł Wielkiego Księcia Krakowa. No i tytuł ten nosiło czterech monarchów, bo Wielkim Księciem Krakowa był Franciszek drugi, Ferdynand pierwszy, Franciszek Józef pierwszy i oczywiście Karol pierwszy Habsburg jako ostatni koronowany cesarz. No, w przypadku Franciszka drugiego był to jedynie taki czysto fikcyjny tytuł, odnoszący się do czegoś, co w czasach jego panowania jeszcze w ogóle nie istniało, bo i prawdopodobnie miało legitymizować zajęcie przez Austrię ziem polskich po trzecim rozbiorze. No i tym bardziej, że władca ten przyjął też inne takie puste tytuły, jak na przykład książę sandomierski, książę lubelski, książę mazowiecki, bo część Mazowsza przypadła w trzecim rozbiorze Austrii, które pokrywały się z terytoriami właśnie włączonymi przez Austrię w czasie tego trzeciego rozbioru Rzeczypospolitej. Wielkie Księstwo Krakowskie położone było w sumie na lewym brzegu Wisły, który stanowił tak naprawdę południową granicę księstwa. No, zachodnia granica księstwa była jednocześnie fragmentem takiej zachodniej granicy Austrii z Prusami, czyli tutaj była kwestia Górnego Śląska i właśnie ostatnią tutaj miejscowością praktycznie albo częścią to była obecna dzielnica Jaworzna, która się nazywa Jęzor. No i ta granica opierała się w sumie na, w całej rozciągłości na rzece Przemszy. Natomiast granica północno-wschodnia, jeśli byśmy zaczęli szukać, to były dawnymi granicami Wolnego Miasta Krakowa, gdzie Wolne Miasto Kraków graniczyło z Królestwem Kongresowym, najbardziej takim wysuniętym przyczółkiem kraju było miejsce nad Wisłą, czyli ta wieś Wolica w okolicach ujścia potoku Krościelskiego od Wisły. Na zachodzie było to zakole Przemszy, tak jak już powiedziałem, z tą dzielnicą obecną Jaworzna Jęzor. Na południowym była wieś Wołkowice, a na północy była, były okolice Długoszyna koło Strzałkowej. Tą w zasadzie granicą. No większość rzeki na terytorium Wielkiego Księstwa Krakowskiego to były, prawda, Wisła, Przemsza, Chechło, Rudawa, Sanka. To były rzeki, które wchodziły w skład Wielkiego Księstwa Krakowskiego. W latach tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim pięćdziesiątym czwartym w sumie dokonano reformy administracji Galicji Wielkiego Księstwa Krakowskiego. Tym efektem tej reformy był podział prowincji na powiaty oczywiście. No i w tym w sumie kształcie Wielkie Księstwo Krakowskie dotrwało aż do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Prowincja posiadała w sumie cztery miasta, więc był Kraków, Chrzanów, Trzebinia, Nowa Góra. A propos Chrzanowa, to tutaj w rogu widzicie pieczęć notariusza właśnie z Chrzanowa z zapisem Wielkiego Księstwa Krakowskiego. No w ogóle po włączeniu ziem Wolnego Miasta Krakowa do Austrii, utworzeniu Wielkiego Księstwa Krakowskiego nastąpił taki okres stagnacji gospodarczej. No i sytuacja została spowodowana w sumie wydarzeniami politycznymi, które niosły za sobą zmiany tych granic, a co za tym szło włączenie terytorium byłego Wolnego Miasta do austriackiego obszaru celnego. No, Wielkie Księstwo Krakowskie to jest taka moim zdaniem perełka, bo właśnie i cesarze również nosili, jak Otto Habsburga znałem jeszcze, z nim pisałem, rozmawiałem, on też zawsze miał w tytulaturze Grossherzog Krakau, prawda, und Auschwitz, Auschwitz und Zator. Te wszystkie kwestie oczywiście były. To jest temat bardzo rozległy, ale zachęcam wszystkich, którzy lubują się w historii Habsburgów, do tego, żeby sobie pogrzebali w historii Wielkiego Księstwa Krakowskiego, bo jest to naprawdę, tak jak ja mówię, pewna perełka.